Nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre, taki progres, że chylą mi czoła. I tu nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre. Miłość i ona. Dla mnie nie ma tych, których nie słucham. Są ze mną ci, których nie słychać. Nie
Piotr Subscriber, witam cię na pokładzie! Rzucony jak ten W2 jest wszystkim, kurwa, o ścianę, poduszką, kurwa, witam cię!
Czy będzie gdzieś transmisja tego meczu? Golder. Filipas, co? Ja pierdzielę. Co tu się teraz wydarzyło? O, mamo.
Może nam wypaść to ty. Choćby. Legenda! Legenda! Pierdolę legendę! Co? Kto to kurwa jest?
O kurwa!
Ale chujowa legenda, ale jest! Nie! Nie! To jest obrońca! Uuu! Ferdinand! Kurwa legenda! Juhu! O kurwa! Jest pierwsza legenda, trafiliśmy! Ale porobił! Idę do kibla się szczepać!
Mamy to! Mamy to! Jest Marcelo! O kurde! Number one. Number one.
Co Seba trafiłeś? Oprócz że to... <laughs> Seba, rób szybko od shota, rób szybko od shota, halo, rób od shota.
Zaszotujcie mi to, proszę. Zaszotujcie i to jest właśnie esencja FUT Champions. Proszę, zaszotujcie mi to. Jak ktoś może, to zróbcie mi shota z tego. To jest FUT Champions, no.
Dole! Co za kurwa gówno frajerskie! Kurwa, jaka ta gra jest kurwa spierdolona, kurwa! Kurwa prosto w niego, ja pierdolę, kurwa! Co za szmata, kurwa, głupia, pedalowata! Ja pierdolę, tyłem, kurwa, nie podasz. I kurwa kolejny gol! Nie, to jest kurwa frajerstwo pierdolone, kurwa! On strzela z daleka, mi kurwa z 10 metrów nie wchodzi. Co za kurwa frajerowa ta gra! Ja pierdolę po prostu!
Ja... Zajebiście kurwa podałeś, mocniej nie mogłeś kurwa, nie? I chuj do dupy! No kurwa z takim cwelem! No ja kurwa nie wierzę w tą grę skurwiałą, nie, to jest szczyt kurwa chamstwa jebanego! Co za skurwiała dziwka jebana! Strzałów oddała kurwa może chuj wie ile! Ja pierdolę po prostu skurwiałe gówno jebane! No kurwa jeden strzał! No jak tu się nie wkurwić? No ja pierdolę!
Jaka duża! Włoch! Co to jest za język? Co to jest za język? Bufon! Co to jest za... Zepsuło się to coś. Co to jest? Czemu mam inny język? Bo... Giro Inform! Jocie! Dobrze! Co to był? Język mi się zmienił! Co to? Co to było? Co za paczka?
Walkout. Ale słaba flara. Znowu Czech? Nie. SP? Pogba! O kurwa! Uhu! 600 tysięcy do przodu! Uhu! Tak jest, kurwa!
No wychodź tam, Ronaldo. Co to było? Co to było? Ja chciałem wrzucić. Ja chciałem wrzucić piłkę! Kurwa, no! Kurwa, ja chciałem wrzucić piłkę do chuja walca! Kurwa! No i chuj, kurwa, nie gram w FIFA. Kończę na dzisiaj, panowie. I pierdolę to, idziemy grać w Wikingów. Idę zagrać sobie w Attila Total War, pierdolę to.
Macie jakieś pytania co do bramkarza? <laughs> Patrzcie, kurwa, ja wiedziałem, że trzeba strzelić, bo ten bramkarz, ja nie wiem, był załamany, że stracił właśnie bramkę. <laughs> Kurwa, jaki wylew był bramkarza, ja pierdolę.
Drugi wyjątek to Kante. Nie lubię napastników czarnych z Francji. Gomis, Lacazette, Remy. Tfu. O, i teraz pasuje. Oj. Oj, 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 oj. Nie, no nie, proszę, nie wylew, nie. Nie! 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 Zaszotujcie mi to, proszę. Shot, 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 shot. Shot, 50 shotów. Shot, proszę, shot.
Shot, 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 50 shot.
Kierowany w drugą stronę. Co tu się odpierdzieliło? Jak on tego nie trafił też swoją drogą? Ej, przecież on gola strzelił, tak? Ej, to był gol? Ale pamiętajcie, że gol to jeszcze nie jest bramka.
Nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre, taki progres, że chylą mi czoła. I tu nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre. Miłość i ona. Dla mnie nie ma tych, których nie słucham. Są ze mną ci, których nie słychać. Nie zjadają.